Kielce wzbogaciły się o jeszcze jedną placówkę, która w swoim szerokim zakresie będzie szkoliła też w zakresie medycznym, w zakresie róż, różnego rodzaju usług medycznych. Widzieliśmy tutaj pracownię do sterylizacji narzędzi, ale też taką typowo, typowo kosmetyczną, typowo dla osób, które będą pomocą stomatologiczną, więc naprawdę można dobrze przygotować się do zawodu w dobrze wy, wyposażonych pracowniach tej szkoły. Oferta poza tym obejmuje jeszcze pełne wsparcie takie, oprócz merytorycznego, takie duchowo, po prostu chcą, żeby słuchacze tej szkoły czuli się tu w niej bezpiecznie, dobrze i zaopiekowani pod każdym względem, czyli też na przykład pod względem finansowym, pod względem wychowawczym, pod względem wsparcia w różnych sytuacjach takich rodzinnych, życiowych.
Szanowni Państwo, dzisiaj mamy oficjalne otwarcie oddziału Szkoły Pascal w Kielcach. Zapraszamy Państwa jeszcze serdecznie do udziału w rekrutacji. Można się jeszcze w tym roku do nas zapisać na takie kierunki jak technik administracji, technik sterylizacji medycznej, technik usług kosmetycznych oraz higienistkę stomatologiczną. Do końca października możecie Państwo jeszcze dołączyć do obecnych semestrów. Zapraszam serdecznie do sekretariatu na ulicy Sienkiewicza siedemdziesiąt osiem A z dowodem osobistym oraz świadectwem ukończenia szkoły średniej. Również tutaj na Sienkiewicza siedemdziesiąt osiem A na pierwszym piętrze mamy przygotowane dla Państwa pracownię do praktycznej nauki zawodu, nowocześnie wyposażone z różnego rodzaju sprzętami, wyposażeniem, materiałami potrzebnymi do tego, żebyście Państwo mogli w praktyce zdobyć wszelkie potrzebne umiejętności do wykonywania danego zawodu. Zapraszam serdecznie.
Jesteśmy na terenie y, szkoły Pascal, nowa placówka na rynku kieleckim świętokrzyskim, ulica Sienkiewicza, najpiękniejsze miejsce, jeżeli chodzi o ulicę w kraju, takie jest moje zdanie. siedemdziesiąt osiem A. Zapraszam serdecznie wszystkich chętnych do uczenia się na wielu kierunkach. Oferujemy tak szeroką gamę różnych kierunków nauczania, że każdy dla siebie coś znajdzie. Od tej osoby młodej, która skończyła dopiero liceum, po osoby jak najstarsze. Zapraszamy wszystkich. Naprawdę u nas może każdy znaleźć coś dla siebie atrakcyjnego. Kształcimy naprawdę profesjonalnie, mamy świetną kadrę, kadrę nauczycielską, mamy wszystko to, co jest potrzebne, żeby kształcić w kierunkach medycznych i nie tylko. Baza naprawdę na stronach Pascala jest bardzo szeroka, bardzo bogata. Myślę, że naprawdę nie ma problemu, żeby każdy sobie coś dla siebie znalazł. Podnoszenie kwalifikacji, edukacja to przyszłość. Dobrze wiemy, żeby na tym rynku pracy, który dzisiaj funkcjonuje, musimy być po prostu mobilni, elastyczni, dlatego że rynek pracy od nas tego wymusza, więc dlatego warto kształcić się, uczyć na różnych kierunkach, robić kolejne kursy, robić kolejne doświadczenia, zdobywać po to, żeby na tym rynku pracy po prostu być atrakcyjny. W tym momencie będzie nam wszystkim prościej, łatwiej, nie będzie problemu z pracą i pracą oczywiście atrakcyjną, pracą, która będzie dla wszystkich na tyle atrakcyjna finansowo, że pozwoli im spokojnie mógł funkcjonować. Także zapraszam serdecznie do szkoły Pascal. Tutaj otrzymacie Państwo to, czego oczekujecie od edukacji. Wiedzę, doświadczenie, mądrość i wszystko to, co jest do edukacji potrzebne. Dziękuję serdecznie.